Cześć, witam w kolejnym odcinku Tomb Raidera. A więc tak. Cześć, witam w kolejnym odcinku Tomb Raidera. Na samym początku będziemy mogli sobie zabrać tutaj ten dziennik
Nie mogę uwierzyć, że naprawdę wybraliśmy się na wyprawę, żeby odnaleźć ojczyznę moich przodków.
i sprawdzić, co w nim jest.
Odkąd kilka lat temu opowiedziałam Larze historię Himiko, ciągle szukała tego miejsca. Ja nigdy zbyt dużo o tym nie myślałam. To znaczy o tym, że ta opowieść mogłaby być prawdziwa. Moja babcia opowiadała mi tę historię tak, jakby to było wspomnienie. Wiele tysięcy lat temu królowa Himiko władała krainą Yamatai. Na jej rozkaz wschodziło słońce, a ona władała wszystkim, na co padły jego promienie, od gór aż po morze i dalej. Pewnego dnia jednak Yamatai po prostu zniknęło bez śladu i popadło w zapomnienie.
Czyli pewnie jakieś czarne moce włada zawładnęły Yamatai i biedna Yamatai nie może się przebudzić.
Od czego zacząć?
Tak bym to powiedział. Dobra. My potrzebujemy pochodni. Z ogniska jej nie weźmiemy niestety. Aha. I skrzynki też nie otworzymy, ponieważ mamy za słaby czekan. No dobrze.
Laro! Tutaj! Znalazłem coś!
Już mi się to nie podoba.
Idź pod górę! I wypatruj dużej bramy!
Dobrze, na to wygląda, że woła nas prezes Whitman. Dobra, wrócę się jeszcze po tą, po tą skrzyneczkę, która jest w siatce. Choć tak czy tak będziemy musieli tutaj wrócić, aby otworzyć tą skrzynkę. Gdzieś tam kiedyś na pewno będziemy ulepszać czekan. Tak więc na pewno tu jeszcze wrócimy.
Rozejrzymy się od razu po tej całej wyspie. Tu już mamy jakąś fajną, ciekawą skrzyneczkę. Tu mamy królika. A królik się nas nawet nie boi. No to jest pływający królik. Tak jest, od razu wszystkie skrzyneczki będziemy tutaj rozbrajać.
Kolejna kapliczka. Komu oni oddają cześć?
Tu już mamy kolejny dziennik.
Whitman niesamowicie dramatyzuje. Nie do wiary, co wyprawiał podczas kręcenia tego filmu. To przecież jego robota, prawda? W końcu nie przykłada się w ogóle do naukowej części tej ekspedycji. Uspokoi się pewnie dopiero, kiedy znajdziemy Yamatai i kamery pójdą w ruch. Może i jest z niego straszny upierdliwiec, ale wie, jak poprowadzić scenę. Ja tylko muszę robić to, co do mnie należy i trzymać nerwy na wodzy. Lara o tym nie wie, ale ją też filmowałam. Chcę zadbać o to, żeby jej zasługi zostały też odpowiednio docenione. A poza tym świetnie wygląda w filmie. Ma naturalny talent. Whitman pewnie oszaleje z zazdrości. Ale zanim się o tym dowie, my będziemy już siedzieć na premierze w Telluride.
Oby. Oby wypaliła ta premiera. Dobrze, to mamy kolejny dziennik. I kolejną skrzyneczkę. A takie skrzynki tym czekanem możemy otwierać. Ale niestety nie te większe. A tu widać, że temu posągowi coś głowę urwało. Na pewno nie my. My jesteśmy grzeczni. Dobra, nie tak. Ale okej, bo tu już widzę kolejną skrzynkę. Więc nawet dobrze, że tu wpadliśmy. Strzały też nam się przydadzą. A, dostaliśmy tylko dwie strzały. A to co? Jakiś drążek widzę, więc na pewno będziemy przeskakiwać. Dobra. Zauważyłem, że zwierzynie najlepiej od razu w głowę strzelać z łuku. Tak możemy ofiarę załatwić jednym strzałem, a nie celując w tułów. Musimy wykorzystać trzy albo cztery strzały. Tak więc strzelamy tylko jedną. Czy ja tu gdzieś wejdę? Aha, to mamy skrzynkę.
Aj, bo już mamy wilki. Dobra. Ale one są upierdusy. Aj, aj, aj. A nie jest tak prosto strzelać tego wilka. To tak się tylko wydaje. No dobrze.
Trzeba mi było powiedzieć o wilkach, doktor.
Na całe szczęście możemy wykonać tego typu manewr, że załatwiamy tego wilka strzałem, bo tak to by było trochę kiepsko. Na samym początku nie jest tak prosto ucelować tego wilka. Dobra, tutaj tej strzały, jak widzę, nie możemy odzyskać. Mamy jeszcze gdzieś jednego wilka i moglibyśmy zrobić mu sekcję zwłok. Ale ja go nie widzę, gdzie on leży. Albo się gdzieś skulał biedak. Albo poszedł już na przemiał. Dobra. Uruchomiliśmy sobie ogólnie taką misłę... Y, misłę. Misję. Misję yy, z tymi takimi wiszącymi wisiorkami. Tak zwanymi totemami. Tak więc musimy się bacznie ich wypatrywać. O, i tu mamy kolejny obóz, a tej skrzynki na pewno nie otworzymy, ponieważ potrzebny jest lepszy czekan.
Fascynujące. Brama jest bardzo stara, ale te mechanizmy ktoś je skonstruował całkiem niedawno.
Jest pan Whitman, pan profesor,
Są fascynujące.
pan uczony.
Widziałam już coś takiego.
Tak?
Mają znaczenie rytualne.
Obraz kobiety jest szczególnie ciekawy.
Wygląda na wykonany dość niedawno.
Pewnie malowidło wyspiarzy. Sądząc po wrakach statków, można przypuszczać, że byli rozbitkami jak my. Niewiarygodne.
Tak, mam nadzieję, że my nie zamienimy się w morderców.
Zajmij się tą drugą korbą.
Nie ma uchwytu.
Razem!
Szlak. Zaraz się rozsypię. Muszę znaleźć coś wytrzymalszego.
Tu musi być coś, czego moglibyśmy użyć. Niesamowite.
Aha, czyli będziemy potrzebować tego czekanu.
Teraz mogę naprawić czekan.
Czekanu, czekana, czekanu. Tak mi się wydaje.
Słoneczna symbolika.
Instynkt przetrwania.
Czyżby jakiś kult słońca?
Dobra.
Tutaj już widzę, że mamy kolejny dziennik.
Kochanie, myśl, myśl, zanim wypełnisz te papiery.
A te dzienniki należy zbierać.
Utopiłem w tej ekspedycji resztki mojej fortuny, ale zwróci mi się to dziesięciokrotnie. Jeśli teraz się ze mną rozwiedziesz, nie zobaczysz z tego ani grosza. Byłaś przy mnie, kiedy byłem jeszcze nikim. Wiesz, co jestem w stanie osiągnąć. Nie straciłem swojego zmysłu. Po prostu idzie mi trochę gorzej, rozumiesz? Teraz jestem na dobrym tropie. Pamiętasz Larę? To moja młoda protegowana. Ma twarde dane na poparcie swoich teorii, ale nie ma mojego sprytu. To moje nazwisko będzie firmować odkrycie. Moja twarz pojawi się przed kamerami. Jeśli wszystko pójdzie tak, jak powinno, to będzie coś wielkiego. Jeśli wtedy postanowisz mnie zostawić, obiecuję, że nie będę z tobą walczyć. Ale proszę, poczekaj z tym. Nie mogę teraz pozwolić, żeby taki skandal zniszczył moją reputację. Proszę.
Wow, Whitman.
Amaterasu?
Nie, nie rozpłaczę się normalnie. Dobra. Nic nam nie pozostało,
Tylko dlaczego rozbitkowie zaczęli czcić starojapońską boginię słońca?
jak podążanie w kierunku ulepszenia tego czekanu, nie? Przy okazji możemy sobie wyzbierać wszystko, co tu mamy w okolicy. Ja już tam widzę jakąś skrzynkę na wprost do góry. Aha, strzał mamy akurat full. A tu już widzę dwie skrzyneczki i dwa wilki.
Sio!
A, i jednego zawsze się uda zabić, ale dwóch raczej już nie. No a w tym przypadku nawet udało się dwo-, dwa wilki zabić. To zrobimy im sekcję zwłok, co nie? Niech mają za swoje. Tutaj mamy już wiszący totem, którego sobie zestrzelimy od razu. I tu się wdrapiemy po naszą skrzyneczkę.
Dobra, to powinno wystarczyć.
Aha! Ja miałem uzbierać sobie punkty i za te punkty dostanę czekan. A w tym potoczku coś płynie ciekawego? Jestem, jestem tylko ciekaw. No już widzę skrzynkę kolejną. Ile tych wilków tutaj jest.
A jeżeli są na każdym kroku, to też nieciekawie, nie?
Dobra, to powinno wystarczyć.
O, i tu już wisi nasz wisiorek. cztery na dziesięć mamy dopiero. Nic, warto było jeszcze przebiec całą tą wyspę i popatrzeć, co jeszcze ciekawego tutaj mamy. No tak czy siak będziemy musieli udać się do, do obozu niestety. Aha, geoskrzynkę mamy. Będziemy musieli sobie ulepszyć ten czekan. A tych skrzynek, które tutaj widzę, jest. I to nie mało. No i proszę. Kolejny dziennik.
Aktorzy no potrafili przekrzywiać głowy w górę i w dół tak, by nadać swoim sztywnym maskom rozmaite emocje.
A nie, maska. Aha, tutaj już byliśmy. A tutaj co mamy? Kolejny dziennik.
Lara zaczyna tracić pewność siebie, więc ze względu na nią nie mogę tracić optymizmu. Ale jest w tej ekspedycji coś, co mnie niepokoi. Ściska mnie w żołądku. Im bliżej podpływamy do Smoczego Trójkąta, tym bardziej robi mi się niedobrze. To nie jest miły rodzaj emocji. Cholera, co się ze mną dzieje? Powinnam być podekscytowana. Ta wyprawa będzie wspaniała. Muszę się pozbyć tego uczucia. Może uda mi się przekonać Larę, żeby trochę wyluzowała i przyszła się ze mną napić.
Mhm, okej. Zamyśliłem się i nie wiem, co ona powiedziała tak naprawdę. Ale trzeba go podać. Ja no, myślałem, że wilka, to królik mi tu biega. No dobrze. Aj.
No myślałem, że ucieknę do wody i te wilki to mi dadzą tu odpocząć. A one uporczywie na mnie idą. Dobra. Ale właśnie tak jak mówiłem, nie wiem, ile tych wilków tutaj jest. Dobra, jeszcze przejdziemy się tylko tutaj, bo w różnych zakamarkach różne rzeczy mogą być. Aczkolwiek tutaj już nic więcej nie widzę. Wrócimy sobie do obozu, ulepszymy sobie czekan i mamy w sumie... No proszę. Nie wiem, czy ten wilk za nami idzie. Dobra, uciekł. Dobra. Tutaj ulepszymy sobie czekan. I mamy jeszcze jeden punkt umiejętności. I sobie go oczywiście wykorzystamy. Oprawiaj zwierzęta i przeszukuj skrytki z żywnością, by otrzymać dodatkowe P D. Okej, czyli będziemy do, e, otrzymywać dodatkowe punkty. Dobra.
Udało się, Laro?
Z- tak, udało się.
Spróbujemy?
Do dzieła, doktorze.
Na twój znak.
Dostaliśmy sto pięćdziesiąt dodatkowych punktów surowca. Ale przy okazji... Ja ci kręcę, te wilki ciągle się pojawiają, widzę, w tym samym miejscu. Czyli zapewne jak będziemy wracać, pojawią się dwa wilki. No, co najmniej jeden. Ale jeżeli już tu jesteśmy, to już lepiej te skrzynki pootwierać.
Dobra, dwieście punktów surowca. Ale jak wiadomo, w tej grze w przyszłości będzie można poruszać się między obozami i których rzeczy nie znaleźliśmy, będziemy mogli sobie... A, nawet nie widziałem tych tutaj owoców. Aj, no mówię, one są za każdym razem w tym samym miejscu. To jest irytujące. Dobra, jednego mamy. No właśnie, zauważyłem, że te wilki zawsze będą się pojawiać w tym samym miejscu. No dokładnie. Ale teraz już chyba uciekniemy mu. Dobra. Nic, mamy ulepszony czekan i możemy chyba otworzyć ten cały mechanizm.
Ta kobieca postać na bramie. Biorąc pod uwagę wiek symboli, to może być Słoneczna Królowa.
Himiko? Czy nie nasłuchał się pan zbyt wielu opowieści sam?
Chodź, zobaczmy, co uda się znaleźć.
Dobra, ale tego, co znajduje się już tutaj w tym miejscu, dowiem się w kolejnym odcinku. Tak więc do zobaczenia. Do zobaczyska.